Zapraszamy do rozmowy z koleżanką Marią Stępień, nową prezes Klubu Uczelnianego Akademickiego Związku Sportowego Uniwersytetu Medycznego. Powiedz nam, w jaki sposób zaczęła się Twoja historia z A Z S-em?
Do A Z S-u dołączyłam już w pierwszych miesiącach studiów. Pamiętam, że wtedy było bardzo dużo nauki i postanowiłam, że jako odskocznię wrócę do sportu. Zapisałam się wtedy do sekcji tenisa ziemnego, w której jestem aż do dzisiaj. W międzyczasie jeszcze założyliśmy sekcję żeglarską, w której też działam.
W poprzednim roku akademickim zajęliście drugie miejsce w klasyfikacji generalnej Akademickich Mistrzostw Polski wśród uczelni medycznych. W jaki sposób macie zamiar utrzymać się w tej czołówce?
Tak, było to dla nas bardzo duże wyróżnienie i bardzo się cieszymy z, z tego drugiego miejsca. Myślę, że bardzo ciężko będzie utrzymać to drugie miejsce, szczególnie, że teraz nie mamy hali sportowej, ale myślę, że ta ciężka praca, bo to była współpraca wszystkich i uczelni, która nas wspierała, i studium, które nas wspierało, i wszystkich zawodniczek i zawodników. To była nasza, nasz wspólny sukces, więc myślę, że z tą pasją, którą mamy, uda nam się utrzymać na tym drugim miejscu.
Z powodu budowy nowego centrum sportowego musicie trenować na obiektach wynajmowanych. Radzicie sobie jakoś z tą sytuacją?
Tak, jest to dla nas dosyć trudna sytuacja, bo jesteśmy trochę porozrzucani po całym Lublinie, ale nie jest to dla nas jakiś bardzo duży kłopot. Myślę, że, myślę, że po prostu musimy kontynuować treningi i nie zwracać uwagi na to, że, że mamy jakąś tam przeszkodę, bo jest to sytuacja przejściowa. Za półtora roku będziemy mieli już swoją bardzo nowoczesną halę.
Co będzie stanowiło dla Ciebie i dla klubu najważniejszy cel w tej nowej kadencji?
Myślę, że y, powinniśmy się skupić teraz na takich wydarzeniach sportowo-medycznych, ponieważ jesteśmy uczelnią medyczną i, i taka jest misja naszej uczelni, więc chcielibyśmy bardziej zaangażować całą społeczność akademicką naszego uniwersytetu, nie tylko sportowców. Chcielibyśmy zrobić coraz więcej wydarzeń dla społeczności lokalnej Lublina, czyli na przykład jakieś turnieje połączone z akcjami profilaktycznymi. Teraz robimy też rejs profilaktyczny w lutym, więc myślę, że skupimy się poza treningami na takich wydarzeniach właśnie sportowo-medycznych.
W takim razie dziękuję za rozmowę i życzę dużo sukcesów i pomyślności w tym dla Was trudnym roku.
Dziękujemy bardzo.